Halo, witam. W kolejnym vlogu. Po podobnej godzinie nawet. Witajcie, moi drodzy. E, z tej strony, no wiadomo kto w sumie, macie napisane, nie trzeba się przedstawiać. E, no cóż, cóż, mam parę rzeczy do powiedzenia. Nawet e, poradzi, znaczy powiem tak, no... Mm, wziąłem sobie wa-, wa-, jednego z was w komentarzach, już nawet nie pamiętam kto, ale wziąłem sobie pewną radę do serca. Tak jak mówiłem też wcześniej, ee, faktycznie już o tym też myślałem, w, po, e, nagrywając tamten odcinek, że w, cały plan odcinka mniej więcej sobie jakoś przeplanuję, tak żeby wiedzieć, o czym mu-, mówić w danym momencie. I zaczniemy o bardzo, od bardzo ciężkiego tema-, tematu dla mnie w sumie, ale myślę, że to trzeba zacząć z grubej rury. Mianowicie o prac-, o pracy, tak? O tym, jak mi wczoraj poszło, o tym, jakie dzisiaj mam plany, e, i co mniej więcej się działo przez ten okres czasu, też w nocy, bo to też ma, będzie miało na pewno skutki na dzisiejszy dzień. Otóż zacznę od tego, co się wczoraj dzia-, rano działo. Otóż po pierwsze odkryłem fakt, że nie mam kluczy, bo kumpel w niedzielę był w sklepie i wziął mi moje klucze i przez to no, yy, nie oddał mi ich. I nie miałem jak za bardzo wyjść z domu. Ale akurat sobie z tej kwestii, w tej kwestii poradziłem, bo tutaj pracują, e, robią ten... E, centralne zakładają tutaj, dlatego po prostu powiedziałem, że ja wychodzę na g-, godzinę, dwie i mnie nie będzie i czy można po prostu by ewentualnie przypilnować te mieszkania. Zgodzili się, pojechałem. E, no i niestety, co się okazało, nie dość, że czekałem w sumie na samą rozmowę z, e, no, daną przedstawicielką, e, z czterdzieści minut. Wcześniej rozmawiałem też z daną przedstawicielką, ona mnie właśnie przekazała do tej pani, do tej pani, która zajmuje się akurat tymi, em, mm, tymi, e, no tymi, wiecie, no ogłoszeniami, tym, tym, tymi ogłoszeniami, którymi byłem, byłem zainteresowany. E, I czekałem na to gdzieś około czterystu min-, minut, powiem jaka to jest w sumie agencja, to jest Phoenix Poland. E, I po czterystu minutach wyszła bardzo ładna pani w sumie, bardzo ładna, w moim guście. No, oczywiście. No i, e, to się okazało, że no nie ma niestety miejsc na tą zmianę, którą bym chciał. E, a, na no, e, a druga zmiana to była na nocki praktycznie, czyli od chyba godziny osiemnastej do drugiej. I potem problem byłby z wracaniem, no bo teraz tak, o drugiej w nocy wracasz do domu, są same nocne i trzeba byłoby w cholerę dojść do nocnych, a nocne tam kursują nocne, to nie jest tak, że tam niedaleko są nocne, ale trzeba byłoby te dziesięć piętnaście minut dojść. Okej. Mm, ale tu właśnie w tej, w tej firmie miałem iść do tej firmy przez to, że właśnie jest mój kumpel, e, i chciałem na tą zmianę iść co on.
No i dlatego no nie za bardzo mi pasowało iść na drugą zmianę, tak? Zwłaszcza że zarobki w tej firmie, no nie byłem dla zarobków na tej, w tej firmie, tak? Nie chciałem iść do tej firmy dla zarobków, no bo jednak na, w tej firmie masz chyba prawie minimalną, z tego co wiem. Jak nie minimalną, jest tysiąc osiemset złotych chyba z tego co na miesiąc to jest, a mój, a mój taki minimalny próg, gdzie, gdzie szukam pracy, to jest dwa tysiące. To jest mój minimalny próg i naprawdę tutaj wyjątkowo przy, no, był poniżej, bo wiecie, pracowanie z, ze znajomą osobą jest o wiele prostsze niż pracowanie gdzieś w obcym otoczeniu. E, no i niestety, no nie udało się, nie ma miejsc. E, na drugi ten tester laptopów, co mi powiedziała, to ja muszę jechać e, do tej firmy, bo ta, e, ta pani jest w firmie samej, ta przedstawicielka od nich. E, już C V zostało oczywiście złożone, natomiast no trochę czu-, poczułem się trochę, no bo byłem jednak już praktycznie pewny, że pójdę do tej firmy, że będę mógł iść na badania od razu jechać i nawet tego samego dnia te badania odnieść i, i żeby już móc iść dzisiaj, tudzież jutro do pracy. Niestety nie, nie udało się to. Czułem to, poczułem się trochę bezsilny, no ale no... No i wróciłem do domu, tak? Wróciłem do domu, bo i tak dużego wyjścia nie miałem, to zajęło mi i tak dwa, dwie godziny, trochę dłużej niż zakładałem. E, wróciłem do domu, e, trochę zmęczony byłem już, bo w sumie w nocy spałem dwie godziny, e, zmęczony byłem, trochę, trochę, trochę poszperałem, zacząłem się bardziej, bardziej już patrzeć w kwestii w, do pracy w domu, tak? Czyli e, jednak e, jakiś telemarketer, e, e, w, w, write cop, e, e, writer, e, też trochę, trochę szukałem, trochę wcześniej niż wczoraj. Z tydzień temu szukałem na pewnej takiej stronie, gdzie masz, gdzie ma się same ogłoszenia takie internetowe, tak? Czyli no nie wiem, odpowiedzialność za pisanie postów na fanpage'ach, od, po I T czy grafikę właśnie, tam wszystko jest. Ja mogę, jeżeli ktoś jest bardzo chętny, to ja mogę podać tą stronę, nie ma problemu. Jeżeli ktoś jest grafikiem i szuka fajnych zleceń, to myślę, że tam, tam znajdzie. Eee, no i, i powiem tak, no szukałem trochę tego, szukałem troszkę w nocy tego, eee, tych ogł-, tych ogłoszeń właśnie jako telemarketer, jako obsługa w domu. Już bardziej się trochę mm, potem rozszerzyłem to, żeby ogólnie obsługę klienta ogólnie, bo wbrew pozorom, no niestety nie mam dużego wyboru do roboty, pomimo tego, że nie, jakieś wykształcenie też nie mam jakiegoś złego, tak, no nie mam podstawowego, mam maturę, mam średnie, tak, nie jestem, nie jest to tak jakoś rzecz, którą się można chwalić, ale to też nie jest rzecz, którą można się, po prostu to jest rzecz, którą e, każda normalna osoba po, teoretycznie powinna mieć, chociaż to średnio, średnie, tak, tak uważam ogólnie, nie? Że jak się normalnie chodzi do szkoły i tak dalej, to powi-, no każdy to średnie, wydaje mi się, że każdy no, no, w miarę jak się uchodzi do szkoły i tak dalej, powinno, powinien mieć. Studia to jest zupełnie inna para kaloszy, no bo na studiach trochę jest zupełnie trochę inaczej jest, tak? E, zdaję sobie z tego sprawę, dlatego tego w ogóle nie porównuję. E, I po prostu, no co, no niestety, no szukałem, szukałem i powysyłałem trochę C V. Wiele, wiele tych, tych rzeczy też jest... Mm, Takich trochę, trochę wydaje mi się, że skamów troszeczkę. No i ogólnie głównie przewijałem się niestety, praca w domu, czyli wiadomo, polecenia tych kont bankowych, po, pożyczek i tak dalej, czyli af afirmacyjne te, te, te money to money, broker partner, tak? Każdy, na O L X-ie tego jest pełno. Ja nie wiem, dlaczego ogólnie tego administracja nie usuwa, to nie jest, to nie jest yy, mm, według mnie ogłoszenie o pracy, tylko ogłoszenie o współpracę, e, o bycie partnerem. To nie jest, to nie jest praca taka, taka normalna tak naprawdę, tak? To jest praca, którą mm, ktoś narzuca ci tak naprawdę zakładanie tych kont bankowych na swoim, swoją rzecz kosztem tego, że on ci prześle materiały. To jest najczęściej, to jest najczęściej spotykane. No nie spotkałem się w, i, z inną, inną po prostu sytuacją niż właśnie to. Każdy, żeby ten pierwszy etap zakładania kont bankowych, no to jest w każdym, w każdym ten. Dlatego to, to od razu wiadomo, że a tego jest pełno. No, to trzeba od razu odrzucać. A bez, oprócz tego pozostaje naprawdę niewiele ogłoszeń, naprawdę jest yy, niewiele ogłoszeń to, co do, to, co do telemarketera w domu, co do o, ogólnie pracy w domu. Wbrew pozorom jest bardzo mało, yy, ale jak, yy, chyba że masz właśnie wyspecjalizowane umiejętności, czyli yy, branża I T, potrafisz pis pisać w językach, potrafisz programować, lub właśnie grafika, czyli no tworzenie różnych stron i to też graf przy grafice jest też ważne w sumie też znanie H T M L, czyli po prostu tworzenie stron, bo wtedy masz o wiele większe możliwości jednak i większe pieniądze zarabiasz. Eee, to akurat swoją drogą. Dlatego no, mm, trochę szukałem. Eee, no, ja powysłałem właśnie te C V, powysłałem też C V na normalnych call center, powysłałem też C V eee, na właśnie taką typu, yy, w salonach jakiś czy coś, bo niestety no tutaj trochę to będzie drugi temat w sumie dzisiaj podejmę, e, też trochę, trochę dosyć ciężki, mianowicie moją chorobę związaną z oczami i ca-, ca-, cały przebieg. E, no niestety właśnie przez oczy, przez to, że mam nie, e, niepełnosprawność lekką, bo taką mam, powinienem mieć ogólnie tą drugą, e, bo są trzy, trzy typy niepełnosprawności, jest e, tam lekka, umiarkowana i z-, znaczna. I przy znacznych często, no, mm, przy znacznych, no, jest, często jest tak, że dzisiaj nawet widziałem fajne ogłoszenie w sumie, e, jakieś lekkie prace w sumie, siedem godzin pracujesz i masz dwa tysiące ponad tam leciutko na rękę. siedem godzin pracujesz dziennie, nie osiem, siedem. E, I masz ponad dwa tysiące na rękę, a jest tak niestety, dlatego że osoby niepełnosprawne dostają dofinansowanie po prostu, czy, czy osoby, które zatrudniają do, e, osoby niepełnosprawne z, właśnie z tym orzeczeniem umiarkowanym lub znacznym, dostają po prostu dofinansowanie. Nie wiem, czy to z Unii Europejskiej, czy z czegoś, ale no, no jest dofinansowanie, dlatego e, kas, dlatego osoby, które mają niepełnosprawność, wbrew pozorom zarabiają więcej niż te osoby, które są normalnie sprawne fizycznie i na przykład gdzieś tyrają na magazynie. Co jest z jednej strony okej, a z drugiej strony na przykład ja mając lekki, lekką niepełnosprawność, no nie, nie kwalifikuję się do tego. To jest dość, dość, dość słabe.
No ale mówię, no powysłałem C V. E, e, mam nadzieję, że ten tester laptopów wyjdzie, tak to dzisiaj będę na pewno jeździł, dzisiaj są pla-, w planach jest to, żeby, je-, żeby po-, trochę pojeździć, e, mam już klucze, kumpel mi przywiózł, więc mogę pojeździć troszeczkę. E, tylko problem jest taki, że jednak bilety trochę kosztują, e, też, tak. E, wczoraj, no wiadomo, jed-, jedną, drugą, e, drugą stronę to jest sześć złotych, tak? E, teraz jedź do kilku firm i masz już co najmniej dziesięć piętnaście złotych na same bilety. Czyli już wtedy na przykład jak już wiesz, że długo, dużo będziesz jeździł w danym dniu, to warto chyba jednak kupić tą jedno, e, jednodniowy bilet, który kosztuje w sumie bagatela jedenaście złotych. Więc no być może dzisiaj będę zmuszony kupić. E, co do jeszcze takich słabszych informacji, to to, że niestety kupony mi wczoraj w nocy nie weszły, wieczorkiem też. E, połowa wy-, połowy wygranej, które miałem, czyli to ponad sto złotych straciłem w sumie już. E, myślę, że skupię się na N B A głównie i tyle w sumie. Nie będę kombinował, bo na przykład dzisiaj w nocy to, e, z tego co wiem, to chyba dwa zdarzenia nie weszły. E, tam Durant nie, nie wrzucił tyle, tyle punktów, ile miał rzucić i właśnie Pingwiny przegrały bodajże trzy sześć z Diabłami, e, w ko-, ko-, hokeju, co, co jest w ogóle szokiem, bo to faworyt, faworyt, który jest do pierwszego, drugiego, pierwszego, do top trójki, przegrał z, oso-, e, z drużyną, która na wyjazdach jest prawie najgorszą w lidze. I no wiecie jak to jest. Sprawdzałem zawodników, żeby nie było, sprawdzałem kontuzjowanych, więc, y, była jedna kontuzjowana osoba do chyba czterech czy pięciu w, w, u diabłów, więc szok, trochę szok. No ale tak mówię, no kończąc temat, y, pracy, to dzisiaj jeszcze jeździmy, dzisiaj mam nadzieję podpisać już jakąś umowę, bo jednak już, już nawet już pierdzielić ten styczeń, chcę mieć pracę od pierwszego lutego, to jest mój cel teraz, tak? No jak się da wcześniej, to się da wcześniej. E, ale ja chcę mieć pracę od pierwszego lutego, bo chcę mieć cały miesiąc przepracowany normalnie, mm, żeby mieć już kwo-, kwi-, normalny kwit w marcu, w lutym jakoś trzeba będzie sobie poradzić, nie wiem jak. E, pa-, myślę, w sumie trochę kombinuję już, tam już coś tam teges, e, ale, ale jest, no, będzie ciężko. Stu-, luty będzie wyjątkowo ciężki, dobrze, że jest krótki w sumie. E, <laughs> więc, e, no co, no, trzeba po prostu sobie życzyć samemu powodzenia, możecie mi życzyć powodzenia i będziemy, będę, będę po prostu dzisiaj, e, post-, postaram się już ogarnąć jakąś robotę. Dobra, przejdźmy teraz do tematu właśnie moich oczu. E, moje oczy, jak to jest, że praktycznie nie widzę na jedno oko i dlaczego w ogóle się tym nie dzielę, bo wbrew pozorom pierwszy raz o tym oku powiedziałem gdzieś półtora roku temu, a moją całą karierę streamowania miałem od bodajże już czterech i pół, e, roku i dlaczego dopiero od niedawna ludzie wiedzą, że jakiś tam mam problem z oczami?
Mm, otóż po pierwsze, no nie lub, nigdy nie chciałem być traktowany przez pryzmat tego, że nie wiem, że mam oczy, więc traktuj mnie lepiej, że, mam, że nie mam, nie mam oka, więc traktuj mnie lepiej, traktuj mnie z wyrozumiałością, yy, czy coś. Nie, chciałem być zawsze traktowany jakoś e, normalnie, tak? Tak jak każdy inny. Nie, chcia, e, nie chciałem się w tej kwestii wyróżniać. I nadal w sumie nie chcę, tylko po prostu wiele osób jest z was po prostu ciekawych tego, więc chcę o tym po- opowiedzieć w tym momencie. Myślę, że to jest dobry moment na to. Otóż, no, yy, powiem tak, no historia zaczęła się w sumie chyba od urodzenia tak naprawdę. Są dwie teoretycznie... Mm, yy, dwa wątki, które mogą być prawdziwe. Pierwszy to yy, wątek prawdziwy to jest to, że po prostu miałem zaćmę wrodzoną od, od, po prostu od urodzenia i e, w wieku tam ośmiu czy dziewięciu miesięcy miałem operację na usunięcie tej zaćmy. E, I z tego co wiem, e, to e, przez jakieś dwa trzy miesiące nosiłem soczewki kontaktowe. E, no i potem, e, a druga właśnie hipoteza to jest to, że mm, możliwe jest to, że kiedy na przykład byłem w inkubatorze, bo jestem wcześniakiem, tam się urodziłem, nie wiem, bodajże z półtora miesiąca wcześniej niż powinienem. Eee, czy, I przez to, że byłem w inkubatorze, w inkubatorze dzieci mają takie gogle jakby przeciw, żeby nie te światło, które tam chyba ultrafiolet, żeby to światło właśnie nie, nie wiem co to za światło jest ogólnie, mogę się mylić, ale żeby to światło właśnie nie waliło po oczach, bo może uszkodzić. I wydaje mi się, że ja mogłem, kiedy moja mama na przykład spała, mogłem rączką zahaczyć jakoś czy coś i te gogle z, y, po prostu zdjąć na jednym oku właśnie. E, I przez to się wytworzyła wada e, po prostu. To jest druga hipoteza, która może być prawdziwa. Nie wiadomo tak naprawdę. Nikt nie wie, jaki był tego początek. Mm, druga operacja, czyli jak miałem niecałe cztery lata, usun- y, tam było chyba wszczepienie so- sztucznej soczewki, która na haczykach takach jest zaczepiona. Eee, no i powstało przez to, przez to niedowidzenie lewego oka. Mm, początkowo tam ćwiczyłem to oko, ale byłem strasznie, akurat w tej kwestii byłem nieznośny, bo nie chciałem no, e, nosić tej opaski na tym oku, bo nic nie widziałem i to był problem. Ja miałem cztery lata i wytłumacz teraz czterolatkowi, że e, musi to nosić, bo musi, bo żeby mieć ten, no nie wytłumaczysz, no ja nie widziałem, po prostu chodziło o to, że ja nie widziałem. Nie widziałem nic prawie, że kiedy mi to zakładali i jak ja miałem funkcjonować, bo ja to pamiętam, pamiętam dwa takie epizody w sumie, kiedy płakałem właśnie, ee, gdzie no nic nie widziałem prawie i oni mi każą to nosić i to dla dziecka jest no frustrujące, kiedy no chcesz się bawić i nie możesz, bo nie widzisz. Eee, też chodziłem na potem różne te ćwiczenia, też w wieku sześciu lat byłem, też ciężko było z tymi ćwiczeniami, dopiero pierwszy w wieku chyba siedmiu czy ośmiu lat pierwszy raz na dwa tygodnie poszedłem do szpitala na te ćwiczenia. Niestety chodziłem co roku do dwunastego, trzynastego roku życia, niestety to nie pomagało już. Wydaje mi się, że albo to było za późno już, albo po prostu już od samego początku nic nie dało się w tej kwestii zrobić, że to oko no No już po tej operacji, no już takie było i takie miało być teoretycznie, tak? Kwestia jest tego, że no, jak, no ale dobra, idźmy wątkiem chronologicznym, bo to można się pogubić. Od czternastego, trzynastego roku noszę okulary na drugie oko, bo z, od gdzieś dwunastego, trzynastego roku zaczęło mi to drugie oko słabnąć na minusy. Początkowo nie chciałem nosić okularów też na, tego, na to oko, ale z czasem, kiedy już wada się pogorszyła i już zacząłem mieć problemy, żeby to widzieć yy, nawet z drugiej, trzeciej ławki na tablicy, to już te okulary były no, wskazane. Ehm, tam w wieku trzynastu lat. No i te okulary nosiłem, nosiłem je cały czas, wada się trochę pogłębiała coraz bardziej, e, bodajże chyba w, jak miałem osiemnaście lat doszło do minus cztery już. E, I wtedy właśnie też nadeszła kolejna, trzecia operacja. Operacja mm, usun- e, bo mi się soczewka ta sztuczna przesunęła, odczepiła mi się jeden hak czy tam dwa i ona tak wisała sobie trochę i to było niebezpieczne, bo mogło mi się coś z okiem stać. Mogły być stany inwazyjne, zapalne i tak dalej, więc postanowiono, że po... musiałem być dorosły akurat, więc postanowiono, że po prostu po, po, po osiemnastce automatycznie miesiąc później byłem na operacji tego oka, na lekkim zabiegu, w sumie, bo tego operacją nie mogę nazwać, to trwało piętnaście minut i to było po prostu kolejne zaczepienie, to nie była wymiana, to było kolejne zaczepienie soczewki yy, sztucznej mm, na tych hakach. No i od tego czasu do, do, do dzisiaj wada, jeżeli chodzi o to oko, to się, czyli to mm, niedziałające, e, no to się, no to nic się nie zmieniło w tej kwestii. A jeżeli chodzi o to drugie oko, no to wada mi się pogorszyła z minus chyba czterech w wieku osiemnastu lat do minus sześciu i pół teraz. Ale ta wada teraz w tym momencie się troszeczkę ustabilizowała, ponieważ w przeciągu dwóch lat wada tylko wzrosła o pół w sumie i to się już, mówię, stabilizuje. E, nawet mi to powiedział typek, który mi to, e, który mi ten badał, że no wada już raczej nie będzie się, chyba że jakiś tam, wiadomo, że jakbym pracował fizycznie, czy bym się często schylał, e, to oczywiście to może się pogłębić, natomiast jeżeli będę w miarę żył normalnie, nie będę jakoś się przemęczał, no to ta wada powinna zostać już na miejscu. I tutaj oczywiście też można pod uwagę, wziąć pod uwagę komputer, tak? Komputer na pewno mi nie pomaga w tej kwestii, oczywiście. Mm, ale uważam, że chyba jest lepsza, lepszy komputer niż jednak, znaczy patrząc w kwestii tego, co mi bardziej szkodzi, to prawda, jednak schylanie się, dźwiganie jest chyba imo gorsze, bo to jednak męczy, no i to i to męczy, ale tutaj mam antyrefleksy e, też w okularach, więc ten monitor też tego tak światła e, wa- nie wali mi po oczach. Staram się też e, jednak te trzydzieści centymetrów od tego monitora, nie wiem jaka jest to dokładnie wskazana, niestety no ja mm, muszę trochę bardziej być przybliżoną, mieć tą twarz jednak, bo jednak pamiętajcie, że działam na jednym oku, który w tym momencie mam pół, pół minusa, tak jakby, nie? Odj- od-, odjąć okulary od wady i mamy pół minusa mniej więcej, więc no jednak no jest jak jest, tak? Czasem trzeba tym, tą głowę przybliżyć.
No i co, jakie są prognozy na przyszłość? No marne co do tego oka, które nie działa za bardzo, tak? Yy, dlatego no, nie ma jeszcze techniki, która, która, która mogłaby po prostu pomóc temu, yy, te, tej wadzie, bo tu chodzi bardziej o to, tak jak mi powiedziała, to bo ja byłem yy, niedawno całkiem, z miesiąc, rok temu, w Lublinie. Byłem w Lublinie po to, żeby się dowiedzieć mniej więcej od naj, jednego z najlepszych po-, polskich okulistów, em, czy da się coś zrobić. I akurat on mi, on to powiedział właśnie, że to jest coś takiego jak oko to jest, wyobraź sobie, że oko to jest mózg. A no i w tym, w ok, w tym właśnie, znaczy oko to nie jest mózg, tylko człowiek. I w tym oku jakby zawo-, jakby to ten człowieku zawodzi mózg, tak jakby po prostu ten mózg, jakby ten człowiek był warzywem. Przez to, że mózg e, nie działa poprawnie, tak? Czyli nerw, który prowadzi od mózgu właśnie do okularów, znaczy do oczu, <laughs> okularów. I no to właśnie to, to jest ten nerw, który nie, nie jest pobudzony, który jest prawie, no nie jest martwy, ale jest bardzo, jest biały, tak jak to powiedział też, jest biały, e, nie jest czerwony i no niestety jest, no, no jest jak jest, że jak nie, dopóki nie znajdą jakichś e, mm, urządzeń, które pobudzają nerwy o, oczne, tak, z mózgu, które pobudzają to, ten, to no, nic się nie da z tym zrobić. Z drugim wzrokiem da się zrobić, bo to jest zwykła, zwykła, zwykła krótkowzroczność na tym drugim oku i oczywiście tu się dałoby coś zrobić, mianowicie no laserowe, tak, Wycienia, wycinanie rogówki tak zwane. Jednak, jednakże to jest dla osoby, która może ma dwoje oczu, jest to mało inwazyjny i mało, znaczy mało, mało ryzykowny zabieg. Jednak dla mnie, mając tylko jedno oko, e, no jednak jest to po, spotęgowana jednak, spotęgowane jest to ryzyko, e, bo nie daj Boże coś się stanie, nie daj Boże co, cokolwiek, naprawdę cokolwiek i ja mogę zostać ślepym po prostu. I wtedy to już, no nie wiem, no wiecie, problem jest taki, że e, człowiek, który zostaje ślepym e, za życia, ma o wiele gorzej niż człowiek, który się ślepy od samego początku. Bo wie, co stracił. Wie, jak wygląda właśnie świat, jaki jest piękny i wie, co stracił. I często myślę, wydaje mi się, że takie osoby no, popadają w ciężką, ciężką na pewno depresję i nawet jestem tu w stanie się pokłócić, że popełniałem nawet samobójstwa, bo nie oszukujmy się. No to wzrok według mnie jest chyba najważniejszym zmysłem. Hmm, chyba za wyjątkiem czucia w sumie. Bo wolę, wolę mieć wzrok niż słuch, bo bez słuchu da się, da się jeszcze żyć, tak? Możesz normalnie grać, funkcjonować, jedynie co to nie słyszysz tego, co do ciebie ludzie, ludzie mówią, no i nie słyszysz muzyki i dźwięków, tak? No to jest przykre, ale no jednak nie słyszeć dźwięków, rozmowy, a co nie widzieć, nie widzieć osób i świata cię otaczającego, no to wydaje mi się, że trochę są, to jest inna skala. No ale to kwestia też chyba wydaje mi się, że indywidualności. No dla mnie jednak wzrok byłby dużo, dużo gorszym, ee, brakiem, brak wzroku byłby dużo gorszy niż brak słuchu. No.
Yy, no dobra, no to myślę, że ten temat też wy bardzo mocno już wyczerpałem. Akurat starałem się to po po powiedzieć wam to od samego początku do samego końca, jak to mniej więcej bywało. Eee, mam nadzieję, że akurat no, was to zaciekawiło w jakiś tam sposób. A teraz y, krótka w sumie informacja przed ostatnim tematem, czyli to, że dzisiaj streamek już będzie. Wrócę normalnie z, z tych rozmów i tak dalej i dzisiaj się gdzieś tak o godzinie piętnastej, szesnastej postaram się odpalić. E, nie obiecuję, bo to jest tak, że wiadomo, że ja jak będę zmęczony i tak dalej, bo jeszcze mnie zakupy dzisiaj czekają, a mówię, nie spa- dzisiaj też spałem krótko, bo spałem dzisiaj trzy godziny, nie dwie, więc pewnie czeka mnie jakaś mała drzemka w, w dzień. Więc jeżeli ten, to po południu, później, no do osiemnastej powinienem się odpalić, tak? Więc jak dzisiaj chcecie wpaść na streamka, to zachęcam, zapraszam, bo dzisiaj ten streamek będzie. A ostatnia moja taka ma w sumie ten, że no posłuchajcie, no nawet jeżeli ja się nie poddałem, to wy tym bardziej nie możecie się ogólnie poddać w życiu, tak? Jeżeli ja ży-, yy, znaczy wiadomo, to też tak trochę ten, może trochę inaczej to powiem, po prostu mm, popatrzcie yy, na siebie. Tak, na przykład ja teraz to się patrzę w kamerce w sumie i tu widzę. I pom- pomyślcie sobie, że jest dobrze, jest zajebiście. Tak? Bo niektórzy ludzie mają gorzej i powinniśmy się cieszyć tym, co mamy my. W tym momencie, właśnie teraz, tak? Masz dach nad głową, e, masz możliwość pracy, e, masz możliwość spotkania się z znajomymi, masz możliwość e, mm, pożytkowania jakichś używek, tak? W celu rekreacyjnym. To powinien się cieszyć, bo to są rzeczy, które na przykład ki- kilkanaście lat temu ludzie, nie, część, większa, dużo, dużo część ludzi nie miała na przykład, tak? Wiadomo, że, ale y, mówicie, no, teraz możecie powiedzieć, że ale ty masz nie, słabe wartości, że to takie coś się zadowala. Eee, to właśnie te podstawowe wartości są najważniejszymi wartościami, tak? Tak uważam, że to na tych podstawowych wartościach budujemy kolejne wartości, tak? To jest tak jak właśnie taka wieża, którą po prostu, która budujesz i która idzie i w wieży fundamenty są najważniejsze. Czyli te podstawowe wartości, te, podsta- te rodzina właśnie też w sumie, to, to, są, to są rzeczy ważne, które są, powinny być fundamentem. Dlatego mm, mm, też starajcie się mm, zawsze patrzeć tym, tym lepszym okiem na świat. No wiem, że to jest ciężko, bo ja sam też wiem, też czasem w czarnych barwach widzę, ale to, to trwa u mnie parę godzin i to potem przemija i potem po prostu zawsze się jakoś podnoszę i zawsze się jakoś motywuję. Skądś tą motywację biorę, nawet nie wiem kurwa skąd. Wy też możecie. Naprawdę, każdy z nas może, każdy z nas ma niewyobrażalne, niewyobrażalne zasoby energii, którą może po prostu wykorzystać do swoich, do swoich planów, do swoich marzeń.
No, to taka motywac-, motywacy-, motywu-, motywująca gadka na koniec. Także dzięki wielkie za oglądanie. Fajnie, że dotrwaliście do tego momentu. Postaram się jutro oczywiście kolejny vlog nagrać, tak? Z, z kolejnymi jakimiś cieka-, ciekawymi tematami, e, bo chcę właśnie robić coś takiego, że będę oczywiście o swoim mm, tam, poprzednim dniu mówić, w następnym dniu, jakie mam plany, ale chcę też jakiś taki temat jeden zawsze poruszyć z mojego życia, który mógłby się też wydać ciekawy dla was, a też o którym nie wiedzieliście. Także co, no to to, to no to żegnamy się, tak? Do następnego razu. Zostaw łapkę w górę, w dół, czy tak ci się tam podobało, czy nie. Eee, I co? I do zobaczenia. Trzymajcie się wszyscy. Elo.